Cześć, witajcie, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola, a dziś spotykamy się na unboxingu i teście konsoli PlayStation Classic, konsoli PlayStation Classic Mini, tej nowej. Zobaczymy, co to jest, udało się to zakupić. Słuchajcie, konsolę zakupiłem w Media Expercie dzięki forum PPA.pl, który na swoim fanpage'u, na swojej stronie umieściło taką informację, że jest promocja i że tutaj można zakupić tą konsolę taniej, czyli w cenie 89,99. Konsola PlayStation Classic zakupiona w GoodUpie. Daleko, ale grzecznościowo został ten zakup dokonany i udało się nam za 9 dych tą konsolę. Ja sobie kiedyś obiecałem, że tej konsoli nie kupię, bo uważałem, że kwota powyżej 200 zł za nią, a już nawet powyżej 100 zł była dla mnie zbyt duża. Czy tak do końca jest? No słuchajcie, 200 zł, 20 oryginalnych gier po 10 zł wychodzi 200, no i mamy urządzenie, tak? Urządzenie. Zdania są podzielone. Jest tutaj podniesiony głos, że chodzi to gorzej niż, ma to gorsze parametry niż Malina. Okej, nie będę się kłócił, ale dostajemy pełen set, dostajemy oryginalny produkt, tak, Sony, jaki by to nie był. Ten produkt jest w komplecie z padami. Jest już znane są już opcje, jak to rozblokować, jak tutaj dograć gry, łącznie tam z PSP i tak dalej. Tam jest multum tych informacji, musicie poszukać w necie. Ja na razie mam nówka sztuka, także nic nie kombinowałem. Zobaczymy, co zawiera opakowanie, jak to wygląda, czy opłaca się w ogóle tą konsolę kupić w takiej wersji. Może ja przekręcę, będę Wam tutaj coś już pokazywał. Przychodzi to w takim ładnym, estetycznym pudełeczku, tak. Są tu napisy też po polsku, 20 gier, fabrycznie zainstalowane gry 20 sztuk. Jest to takim paskiem tylko zabezpieczone i tutaj naklejką. Z boku co tutaj mamy? O, ładnie mamy tutaj informację z PlayStation Classic. Tutaj mamy informację o zawartości opakowania. O, nie wiem, czy będziecie widzieli, co tu się znajduje w tym opakowaniu. Jest też po polsku, co się chwali. O, z tyłu jakieś tutaj informacje, że logo zastrzeżone i tak dalej. Tak to mniej więcej wygląda. Aha, tu z tyłu jakie gry mamy preinstalowane. Spróbuję Wam tutaj złapać ostrość. Oczywiście, tak jak mówię, przy zastosowaniu adaptera i kawałka pendrive'a można już tą konsolę sobie tutaj odblokować. Może zróbmy tak. O, ja przyniosę trochę statyw. I będziemy ją rozpakowywać. O. Słuchajcie, no i teraz tak. Następuje zwolnienie blokady. Parę osób mnie tutaj już prosiło, żeby pokazać, co to jest, czy to warto, czy to nie warto. Nie wiem, do kiedy ta promocja była. Komisyjnie otwarte, w razie czego to lecę do nich, że mam niekompletną. Nacinamy banderolkę.
I otwieramy boksa. Cóż tu się znajduje? O, boks jest taki śmiesznie jak szufladka, tak? W środku mam... O, złapałem, jest instrukcja, ale fajnie, że papierową instrukcję dodali, powiem wam szczerze. Open. Aha, są rozpisane porty. Jest też wersja PL, czyli jest też wersja po polsku. No, zasadność takiej instrukcji, no wiadomo, wszystko do siebie pasuje, są intuicyjne te instrukcje, ale to, że jest dołożona ta instrukcja papierowa, to jest moim zdaniem wyraz takiego szacunku dla klienta, że jest, tak? Ok, odkładamy na bok. Wysuwamy, o, w ten sposób się to wysuwa, w środku już nic nie ma. I mamy też, o, słuchajcie, też bardzo ładnie z logo, z numerem seryjnym takie pudełeczko. Fajnie spakowane, bardzo estetycznie, bardzo mi się podoba, pełna kulturka. Ok, słuchajcie, dalej jakaś literatura jest schowana, zobaczymy, co to jest. Tak, o. Ile tych pudełek jeszcze będzie? Tu jest kolejne pudełko. Aha, tu już ta konsola, dobrze, że nie wypadło. Czyli mamy następnego boksa. Jest jeszcze jedna instrukcja. Wiecie co? Aha, tylko jej tutaj nie ma w języku polskim. Czyli podejrzewam, że było to uzupełnione o język polski. Matko, jakie to jest małe. Słuchajcie, to jest dosłownie wielkości jak pudełeczko od Raspberry, jak malina. Autentycznie. To jest tak... Słuchajcie, wiecie co, wiecie jak wam to pokażę, jak to jest małe? Zrobimy tak, ja zapalę światło. Żeby wam uświadomić, jak to małe jest urządzenie, to mam tu PS Vita i mam tu PSA Mini. Widzicie? Jakie to jest maleństwo? To jest węższe niż Vita. No w porównaniu do ręki. Strasznie takie gadżeciarskie, bo ta wielkość, no z jednej strony chciałoby się, żeby to był pełnoprawny. W ogóle swoją drogą szkoda, że to nie jest... Otworzę, że to nie jest jednak pełnoprawna konsola, tak? Czyli, że nie ma tutaj napędu otwieranego i tak dalej. Cóż my tu na konsoli mamy? Przyciski się wciskają, do czego służą jeszcze nie wiem. Z tyłu mamy... Aha, jest tutaj ta klapeczka, już nie wiem, czy ktoś to otwierał, czy ktoś tu zaglądał, co tu jest. W każdym razie mamy tak, port HDMI, micro USB, dwa porty USB do joysticków, przyciski, ta klapka oczywiście to jest taka trochę fejkowa. Ogólnie wykonana jest bardzo, są stopeczki, wykonana jest bardzo schludnie, z twardego plastiku, tu się nic nie ugina, nic nie trzeszczy. Jeżeli chodzi o wykonanie, konsola fenomenalna wykonanie. Otwieramy dalej, coż my tu mamy dalej. Ok, rozumiem, że to jakoś muszę do góry, tak? Czy ja teraz popsuję, czy to się tak otwiera?
Mam nadzieję, że poprawnie. Nie, coś tu psuje. Co, nie chciałbym uszkodzić tego pudełka. Zastanawiam się, jak to się dalej tutaj otwiera. Aha. Chyba w ten sposób. Ok, i cóż mamy w środku? W środku mamy przewód HDMI, za co szacun, no bo w sumie mogliby nie dać. Mamy przewód micro USB, który służy do zasilania konsolki, też fajnie. No szkoda, że zabrakło jakiegoś podstawowego zasilacza, ale też dobrze, że jest. I mamy dwa pady, ja sobie wyciągnę jeden na razie. Słuchajcie, są z takiego lekko szorstkiego materiału, ciekawi mnie, czy oryginalne też były. Już mają pierwszy plus, dlatego że kulka na środku jest na krzyżaku, ja bardzo lubię, czyli jak wciskamy skos, to unikamy sytuacji, chociaż... No nie, jest kula chyba na środku, czyli tak dość precyzyjnie. Jest port USB, zabudowany w formie o. Widzicie? Wygląda to tak, jakby było podłączony pad od normalnego PS-a. Wykonany jest naprawdę starannie. Jest leciutki, tak jak tutaj kilka osób wspominało. Jest lekki, więc to może być wada. Teraz długość kabla, bo to też często krytykowane. Nie, wiecie co? Bez tragedii. Bez tragedii. Długość tego kabla jest moim zdaniem wystarczająca. Ciężko mi pokazałem, że tak o. Dam wam do góry, skieruję się w stronę telewizora i wam pokażę. No długość tego kabla jest mniej więcej taka. Wydaje mi się, że mając tutaj tą konsolę, to spokojnie jesteśmy w stanie pograć. Słuchajcie, co zrobimy? No podłączamy to i już. Podłączamy to i już. Ja sobie skoczę sekundkę. Już do was wróciłem. Słuchajcie, mam kabel zasilający drugi. Nie chcę mi się tamtych rozpakowywać teraz. Także skorzystam z takiego tutaj okrutnego różowego kabelka. Przełączymy sobie też wtyk. Może przepniemy go z PSA trójki. Pełne złącze HDMI, czyli bez problemu podpinam zasilanie, power i nie działa. I nie działa. A czemu? Aha, dobra, już wiem. I power. Zaczynam się irytować. Podpiąłem to pod port USB, ale albo jest za słabe zasilanie, albo nie wiem. Albo musi być jednak oryginalny kabel. O nie, słuchajcie, coś poszło. Czy nie poszło? Nie poszło.
Dość dziwnie, wykorzystałem oryginalny w takim razie kabelek, albo w ogóle może ładowarka. Nie, dobra, wykorzystamy oryginalny kabel, który dołączony jest do zestawu. Być może to jest problem. Ewentualnie laptop daje za słabe zasilanie. No ten oryginalny kabel jest dużo grubszy, może to jest trik. Dobra. Rozplączemy go. Podpinamy i zobaczymy, co się stanie. Cyk. Cyk. No słuchajcie, normalnie nie działa. No. O, nie, coś poszło. No nie chce mi skubana chodzić. Dobra, może laptop daje za słabe zasilanie jednak. O, widzicie, jest sprawa prostsza. Mam ładowarkę, ładowarka jest 1,5 ampera, powinno otworzyć, jeżeli kwestia była zasilania. No nie, słuchajcie, no o, dobra, coś się dzieje. No ale nie śmiga nam dalej, czemuż tak? <laughs> Kolejna próba. Może kabel HDMI niezgodny. No. O, no, nareszcie. Nie wiem, o co tu chodzi, potem sobie dojdę, ale ruszyło. Dobra, wybieramy język. Niestety języka polskiego przynajmniej w oryginalnym sofcie nie ma. Jak widzicie, wyświetlany jest obraz. Nie tak tragicznie. Ja spróbuję tutaj przybliżyć się. Ok, ok. Słuchajcie, całkiem nieźle to wygląda. No, wybór gier jest całkiem niezły. Spróbujmy może jakiś klasyk. No, GTA spróbujmy. O, Enter. Zobaczymy, jak długo będzie się wczytywać. No jest od razu.
Słuchajcie, 9 dych. Po HDMI wyświetlane jest całkiem nieźle, jest lekkie rozmycie, ale... Dobra, przewijamy. Kabel jest całkiem długi, nie mogę narzekać. Znaczy to ja troszeczkę ściszę. Tu dla porównania macie, jeszcze wam pokażę. O, PSA trójkę, jak to wielkościowo jest. Mniej więcej. Aha. No cóż, no konsola śmiga. Oj. Zwierzę to lama. <laughs> Okej. Rozumiem, prawy przycisk jest od zmiany płyt, jeżeli gra była wielopłytowa. Aha, mamy tutaj memorkę, możemy sobie zapisywać stany gry, fajnie. Dobra, włączmy jeszcze z jedną grę i Syphon Filter. Kiedyś miałem oryginał, nie miałem PS-a, więc nie pograłem. Nawet ładnie zagra.
They are coming. Go, torch it. Burn it all.
No i dobra. Cóż, powiem wam, że w tej kasie konsola mi się podoba.
When does the operation begin?
Our intelligence within the FBI was not clear, but Romer's men are all.
I've got an ID match for Romer on the
Słuchajcie, czy ja tutaj widzę jakieś problemy z płynnością? Nie, ja bynajmniej nie zauważam, być może... Aha, start. Jest spoko. Ja się wam tu odbijam, pewnie mi światło zgasił. Gramy jeszcze jedną grę. Jest światełka. Będzie lepiej widać. No, zdecydowanie. Dobra. Zobaczmy jeszcze jakiś tytuł. Destruction Derby. No niektóre gry mogli zmienić na coś innego. Pewnie się narażę jakimś fanom, ale... Tekkenik. Zobaczmy tego Tekkena. Cóż, no 89,99. Gdybym miał w tej chwili po testach kupić, kupiłbym dalej. Tym bardziej, że można odblokować, jeżeli szukacie czegoś, platformy do emulacji, no jest to jakaś opcja, dostajecie dwa pady, tak? Dwa ładne pady, dobrze wykonane, markowe, tak, renomowane. Dostajecie konsolkę w bardzo eleganckim wykonaniu, dostajecie komplet okablowania. Nisko korzystać, tak? Da się w to grać. O, a co się stało? Właśnie się konsolka wyłączyła, a czemuż tak? No to jest dobre pytanie. Może wcisnąłem jakąś kombinację. Ewentualnie ten zasilacz jest jeszcze za słaby.
Ogólnie gdyby marzyła mi się taka platforma, prosta platforma do emulacji, tak? I nie miałbym oporów przed odblokowaniem tego urządzenia, to wydaje mi się, że jest to fajny zakup. Jako taki... No za 89 zł, no za te pieniądze nie kupicie nawet maliny. A gdzie tutaj jeszcze dwa pady? Gdzie tutaj jeszcze okablowanie? Gdzie tutaj jeszcze samo urządzenie, tak? Sama obudowa i tak dalej, tak?
Round one. Fight!
Słuchajcie, czego tu chcieć?
You win. Round two. Fight! You win.
Powiem wam tak, miałem PlayStation 1 tylko przez chwilę, jak rodzina z Gdańska przyjeżdżała i przywozili w epoce tą konsolę. Więc nie mam z nią zbyt dużych sentymentalnych tutaj wspomnień, tak? Natomiast jeśli chodzi o takie zapoznanie się z urządzeniem, jak dla mnie, jak najbardziej ok. Co bym zrobił na miejscu Nintendo? Jednak dałbym tu jakiś port na karty pamięci, nie wiem, może wydał jakąś reedycję niektórych gier w formie takich wsuwanych kart normalnie, niech to kosztuje taka gra. Ewentualnie jakieś podłączenie z siecią, żeby te gry można było tutaj dogrywać sobie, tak? No jest urządzenie, wydają urządzenie, wydają te akcesoria i tak dalej, no wystarczyłoby po prostu sobie tutaj otworzyć się troszeczkę na świat. No wiadomo, że hakerzy, krakerzy i tak dalej zrobili to za nich, pewnie wykorzystując jakąś tam lukę w aktualizacji oprogramowania się wcięli w to, no spoko, tak? Fajnie, bo można to wykorzystać tak, jak nam się podoba, tak? Moja ocena za 9 dych? Warto. Warto. Jeżeli się zastanawiacie, traficie w promocji, weźcie to sobie. Czemu to kupiłem? Niechcący całkiem stałem się posiadaczem PSA 2, teraz PSA 3, PSP, PS Vita, nawet laptop jest Sony Vaio, więc stwierdziłem, że jak trafia się jedynka za 89,90, taka mini mini, to ją wezmę jako gadżet. No i mam. Czy będę ją odblokował? Jeszcze nie wiem, na razie pogram sobie w te tytuły, które są tutaj, a potem zobaczymy. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.